Szczęść Boże. Witam Cię na drugim przystanku z ojcem Janem Leonem Dehonem. Ten przystanek, ten odcinek drugi, nazwiemy sobie Wszystko może być lekcją. Młody Leon po tym, jak skończy w swojej miejscowości rodzinnej w La Campelle szkołę podstawową, wyjeżdża z domu wraz ze swoim bratem Henrykiem do oddalonej miejscowości Hazebrouck. Tam uczą się w kolegium prowadzonym przez księży. Zatem pierwsza dość poważna trudność i wyzwanie. Jako jeszcze dziecko właściwie opuszcza dom rodzinny. Drugie wyzwanie polega na tym, że szkoła jest naprawdę ciężka. Ciężkie są warunki. Sam Leon później tak to wspominał. Życie było ciężkie. Część kolegium znajdowała się w kiepskim stanie. Jadło się zawsze czarny chleb. Regulamin był iście spartański. Wstawanie wcześnie rano, słabe ogrzewanie, dużo pracy, krótkie wakacje. Studia były naprawdę poważne. Czy załamuje się? Czy pisze do domu, mamo, tato, chcę wrócić? Nie. I jeszcze więcej, dość, że się nie załamuje, to jeszcze angażuje się w dzieło pomocy świętego Wincentego a Paulo, pomagające biednym, bezdomnym, potrzebującym. Chce jak najwięcej dawać z siebie. Jest to czas, kiedy się uczy, po to jest kolegium, ale ma już potrzebę, żeby być dla drugiego człowieka. I nie załamuje się ciężkimi warunkami i trudną nauką. Kiedy przyjeżdża na jedne z wakacji z ojcem, jedzie do Paryża, jedzie do Kolonii, budzi się w nim taki instynkt do poznawania, ciekawość świata, do zwiedzania, też do poszerzania wiedzy o świecie i o różnych miejscach, co w późniejszej jego historii też będzie bardzo ważne.
W czasie, jak jest w kolegium, angażuje się też bardzo mocno duchowo. Nie musi, ale codziennie jest na mszy świętej, pomaga w zakrystii. I dorasta w takim klimacie. Nie zrażają go przeciwności, chociaż, i tutaj pozwól na inny fragment, co wspomina z tamtych lat, pokusy i słabości nigdy nie odbierały mi odwagi. Łaska działała z wielką mocą w mym sercu, podczas gdy ów krytyczny wiek wywoływał we mnie niemało walki. W momentach prawdziwej ofiarności pragnąłem nawet i męczeństwa. To wiek 14, 15, 16 lat. To moment, kiedy w sposób taki jak wybuch, cały instynkt w człowieku daje o sobie znać cielesność. Zapewne i to miał na myśli młody Leon, który pisze o pokusach czasami nie do zniesienia, ale jednak właśnie codzienna Eucharystia, codzienna walka o siebie dawała mu otuchę. Nie załamywał się słabościami tymi zewnętrznymi i tymi wewnętrznymi, które przychodziły przez pokusy czy przez grzechy. Kończy 16 lat, kończy szkołę średnią, wraca do domu i mówi: mamo, tato, chcę zostać księdzem. Bo ta myśl dojrzewała u niego. Kiedy przeżywa jedną z pasterek, mając zaledwie 13 lat, słyszy bardzo mocny głos w swoim sercu, mając już 13 lat. I od tego momentu z dnia na dzień po tej pasterce utwierdza się tylko w tym, że Pan Bóg go wzywa do swojej służby, żeby być księdzem. Kiedy mówi o tym rodzicom, nie znajduje poparcia. Ojciec jest zdecydowanie przeciwny, mówiąc mu, że nigdy się na to nie zgodzi, aby został księdzem, ponieważ wymarzył dla niego karierę inną, świecką. Drodzy, co dzieje się wtedy w sercu 16-letniego Leona? Czy odpuszcza? Nie. W sercu ta jego myśl się nie zmienia. Skoro mówi sobie, usłyszałem głos Boży i jego wezwanie, to nikt z ludzi, nawet rodzice, nie są w stanie zagłuszyć tego Bożego zaproszenia. Ale z drugiej strony wie, że nie jest jeszcze dojrzały, pełnoletni. Nie może uciec od rodziców, zbuntować się, tylko musi spełnić ich wolę. Dlatego poddaje się temu, czego chcą od niego rodzice, a co będzie dalej. Zapraszam cię na kolejne przystanki. Ale chcę cię jeszcze zostawić z pewnymi pytaniami.
bo na tym te nasze spotkania polegają, by wyciągać z tych poszczególnych etapów założyciela Sercanów pytania, też refleksje dla siebie. Dzisiaj zadaj sobie pytanie, czy w ogóle masz jakieś długofalowe i ambitne cele w życiu? Ja nie mówię o tym, że sobie zaplanujesz, co będziesz robił jutro albo co najwyżej dzisiaj wieczór, bądź w przyszłym tygodniu czy miesiącu. Nie. Co chcesz w życiu osiągnąć? Kim chcesz być? Co chcesz zdobyć? Jakim człowiekiem chcesz być? W jakim powołaniu? W jaki sposób to powołanie, o którym może myślisz, chcesz realizować? Czy kapłańskie, czy małżeńskie? Jaką masz wizję tego życia? Jeśli już jakieś cele masz i w realizacji tych celów są co rusz trudności, jak podchodzisz do tych trudności? Czy wtedy myślisz sobie, że aha, coś chyba nie tak jest z moim celem, muszę go zmienić, bo się pojawiły trudności? Przecież trudności są czymś normalnym. One nie są po to, żeby ci powiedzieć, że coś jest nie tak z twoim celem, ale trudności są po to, byś rozwiązując te trudności, byś podejmując wyzwanie tych trudności dojrzewał na drodze, bo każda pokonana trudność, rozwiązany problem w dążeniu do celu czegoś każdego z nas uczy.